Miss Marvel to jest jeden z tych seriali, których w ogóle nie oczekiwałem, a dostałem rzeczywiście super fajną rozrywkę, która sprawia, że banan wpada na twarz, że można to oglądać i stwierdzić, to tak rzeczywiście można, to jeszcze można coś wymyśleć w świecie superbohaterskim?
Co?
Oczywiście, że tak. Kamala Khan, czyli nasza główna bohaterka, nadal uczy się swoich mocy. Jest ich oczywiście tutaj więcej, no bo siłą rzeczy odcinka na odcinka coraz więcej wie. Mamy scenę, mamy scenę oczywiście, kiedy ona się wraz ze swoim kolegą, czyli z, z, z Brunem uczą, trenują i to jest bardzo znane, bardzo często to jest rozpowszechniane w różnego rodzaju filmach superbohaterskich, weź tylko chociażby Shazama, tam rzeczywiście to było również pokazane, ale nie o to chodzi. Tutaj ten, ten serial cały jest rozgrywany dwutorowo, bo z jednej strony oczywiście mamy kwestie tak naprawdę kulturowe, no bo wiadomo, jej rodzina pochodzi z Pakistanu, mamy jej koleżankę, która próbuje zaistnieć w, że tak powiem, w świecie kulturowym, swojej lokalnym bardziej świecie kulturowym, politycznym, chociaż chciałoby się powiedzieć, no chyba raczej bardziej politycznym.
Co?
Mamy ten aspekt, mamy oczywiście jej motyw, bo pojawia się chłopiec, chłopak, facet, nieważne jak zwał, i jeszcze mamy do tego wszystkie te superbohaterskie rzeczy, które ona lubi, które kocha. No między innymi oczywiście Carol Danvers musi być jak najbardziej. Jest nawiązanie tak do tego, którego tutaj widzisz, Ant-Mana, ponieważ jest stwierdzenie, stwierdzenie w pewnym momencie, nie, nie, ja, zarówno ja, jak i Ant-Man wyglądamy dużo młodziej niż w rzeczywistości. To chodziło o to, że Paul Rudd wiele razy mówili, ale stary, ty wyglądasz, jakbyś miał dwadzieścia lat, tak jak wyglądałeś dawno, dawno temu, a on wiadomo już jest facetem koło pięćdziesiątki, no ale rzeczywiście można, można jak najbardziej, ale tych nawiązań jest całe mnóstwo i to zresztą zobaczę, bo do, i, do Eternals jest nawiązanie i tak dalej, i tak dalej, ale to jest rzeczywiście dobre. Jak najbardziej. Podoba mi się, bo to rzeczywiście jest spójne na przestrzeni tych, tych chociażby dwóch jak na razie odcinków, ale podoba mi się graficzna oprawa. Naprawdę jest bardzo dobrze. Nawiązania są oczywiście do Scotta Pilgrima, ale poza tym, tak jak już mówiłem wcześniej, to jest pięknie zrobione, wygląda to rzeczywiście fajnie, no i serial nie jest skierowany do, do takich, yy, głównie do takich osób jak ja, to do, raczej do młodszej, młodszej widowni, aczkolwiek jeżeli no, chcesz obejrzeć, to jak najbardziej, proszę bardzo, znajdziesz dużo ciekawych rzeczy dla siebie. To nie jest tylko tak, że nie, nie, ten serial tylko i wyłącznie dla nastolatek, nikt inny nikt nie śmie go oglądać. No oczywiście, że nie. Można jak najbardziej sobie zobaczyć, tym bardziej, że Disney Plus jest dostępny już w Polsce od kilku dni, można ogarnąć, sprawdzić, zobaczyć, jak to się je. Nie wiem, czy takie było założenie twórców, ale no, nasza superbohaterka wykon- wykonuje jak na razie jeden superbohaterski uczynek na odcinek. I tutaj jak najbardziej ta norma jest, jest yy, zachowana. Podoba mi się jej relacja z rodzicami, bo no oczywiście matka, coś domyślamy się, coś tam wie, bo to już ukrywa w pierwszym, drugim odcinku. Ojciec totalnie facet odjechany, on ma swój świat w ogóle, całkiem, całkowicie nie, nie wie, co się, co się dzieje, można powiedzieć, żyje gdzieś tam w kosmosie. I relacja właśnie z ojcem jest dosyć, dosyć zabawna, a też ten brat, Brat zaczyna politykować, no bo wiadomo, tak to się tutaj dzieje. No i muszę przyznać, że ta cała zbitka niby tych niedobranych indywiduum, mimo że to jest jedna rodzina wielka, sprawia, że ten serial się bardzo fajnie ogląda. Na dodatek, jak już mówiłem, mamy jej kolegę, czyli Bruno, jest to mózgowiec, facet, który potrafi, wiesz, MacGyver, armata z krawata, te rzeczy potrafi wymyśleć wszystko, a jej koleżanka, no próbuje, jak już mówiłem, wejść w życie polityczne, chociaż akurat okazało się, że tutaj studio popełniło błąd, gdyż no, ta koleżanka, która próbuje zostać w pewien sposób wejść do zarządu w lokalnym meczecie, okazuje się, że nie, jak najbardziej. W islamie nie ma takiej możliwości, ażeby niepełnoletnia dziewczyna weszła w struktury zarządu meczetu, więc akurat chyba tutaj ktoś nie dopatrzył, chyba że okaże się za dwa, trzy odcinki, właściwie chyba cztery, że jednak to nie był błąd, tylko to zamierzony był, zamierzony jakiś taki chwyt, zamierzony zwrot akcji, bo okaże się, że to, to, to czy tamto. No nie wiem, zobaczymy. Nie pierwszy raz byłoby to, gdy studio rzeczywiście zamiast na przykład flagi, flagi szwedzkiej pokazało fińską i stwierdziło, że to jest jak najbardziej to, czy inne takie bzdurne rzeczy, ale to jest naprawdę taki drobiazg, który no, dla mnie nie jest specjalnie istotny. No, domyślam się, że wyznawcy islamu mogą się poczuć urażeni, że proszę bardzo, patrz, niby tutaj wszystko umoczone w tym naszym fajnym sosie, niby rzeczywiście mamy w końcu superbohaterkę z naszego regionu, że tak powiem, ale mimo wszystko ktoś tego nie, dopr- nie dopracował. Mam nadzieję, że to jest po prostu tylko taki zabieg, który sprawi, że nie, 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 spokojnie, my to wszystko ogarnęliśmy i jest dobrze. Ale mimo to ten odcinek również jest to dobre kino, jest to rzeczywiście fajnie oglądany, fajnie oglądana historia, fabuła, no bo mam rozwinięcie, nie ma sceny po napisach tym razem, w poprzednim odcinku oczywiście była scena po napisach, tutaj tejże nie ma. Szkoda, miałem nadzieję, że coś się, coś się rzeczywiście pokaże, coś dowiemy, ale tam to było potrzebne po to, ażeby rozwinąć fabułę, dać dodatkowy wątek, dodatkowy tor, bo również nie tor z młotem, tylko tor w sensie, dokładnie wiesz, o co mi chodzi. Bo również tutaj ta pewna organizacja pozarządowa, rządowa, nie wiadomo do końca, nie jest powiedziane. Próbuję skontaktować się z naszą, z naszą superbohaterką. Dużo rzeczy się nie zgadza, ale nie mogę o nich powiedzieć, żeby nie zdradzać fabuły. Tak już wydaje mi się, że za dużo powiedziałem, ale obejrzysz, zobaczysz, będziesz wiedzieć, czy no, to są rzeczywiście ludzie dobrzy czy źli, bo tego my do końca nie mamy powiedzianego. Nie wiadomo, czy oni gdzieś tam działają w porozumieniu z tarczą, czyli tam Nick Fury jest, że tak powiem, na horyzoncie, czy to jednak wręcz przeciwnie, oni tutaj chyba bardziej z Hydrą. No, nie ma takich informacji, aczkolwiek jeżeli jesteś fanem, fanką komiksu, to i jeżeli było ci dane czytać Miss Marvel w komiksie, no to możesz powiedzieć, okej, dobra, ja wiem, ja zgadza się, ja wiem, co to jest, kto to, mhm.
Wiem, ale nie powiem.
No to jest właśnie twój plus i dlatego trzeba jak najbardziej czytać książki, komiksy, wszystko, co jest ciekawe. A jeżeli chcesz się dowiedzieć, co to jest Disney Plus, jak założyć konto albo jak sprawić, ażeby twój dzieciak nie oglądał treści dla dorosłych, to sprawdź ten film.